Rozpoczynamy kolejny odcinek, ludziska! W dzisiejszym odcinku Abra jest razem ze mną, więc będziemy w tym odcinku rozpapilać wszystkich graczy bez wyjątku, a wy normalnie jeśli zapytacie Bobek, dlaczego masz taki dziwny głos, otóż dlatego, że statyw mi się zepsuł i mam mikrofon w kubku.
Ja jestem Abra! Fajnie, fajnie. Mikrofon sobie w szklance trzyma. Git, całkiem spoko pomysł.
Dosłownie, ale Aberka to jest dziwny pomysł. No chłopie, kto tak trzyma normalnie, to ja tego nie wiem za bardzo, ale dobra.
Raczej normalny to nikt.
A sądzisz, że Bobek jest nienormalny? Ale Bobek jest przecież najbardziej normalną osobą na całym świecie.
A inaczej, czy był kiedyś normalny w ogóle?
No codziennie jest normalny Bobek. No to ty zwariowałeś, Abera, no to ty stwierdziłeś, że Bobek jest nienormalny.
Ej, dobra, stary, ja mogę to przegrać ogólnie, nie?
Jak to możesz to przegrać, chłopie?
Ja jestem taki beznadziejny w to akurat.
Nie możesz tego przegrać, ja już tu jestem na samiutkim koniuszku, więc ty tym bardziej nie możesz tego przegrać, bo ja będę zły na ciebie i niedobry, jak tu przegrasz, a ty nie możesz tego... Wow. <clears throat> Dobra, ja czekam na samej mecie na ciebie, więc zapraszam, Aberko, ja tu czekam, ja nie wejdę, nie zakwalifikuję się, dopóki ty nie wejdziesz, więc chodź.
Dobra.
Więc Abera, nie żartuj i normalnie...
Dobra, stary, no idę, idę, ale patrz, no zjechałem na <sniffs> ostatnim momencie zjechałem, nie?
<clears throat> Dobra, ja cię w takim razie kwalifikuję, zobaczymy, jak to będzie z tobą i teraz ci dam, będę cię kibicować powolutku, powolutku, dobra, i patrz, cyk, elegancko przyszedłeś dalej i cyk na kolejnym, i cyk jeszcze na kolejnym, no i już końcóweczka, no chłopie.
Dobra, jednak będę, no ale tak wiesz, rzutem na taśmę, nie? To się tak chyba mówi.
Ty, ale no chłopie, no to widzisz, jakie to było banalne, chłopie, no z paluszkiem normalnie w tyłeczku, a tak naprawdę to szczęście polega na tym, że dużo osób się nie zakwalifikowało przed tobą.
Ej, po prostu to jest trudna gierka, nie tylko ja z nią mam problem, nie?
Tak!
I tyle.
Ej, bez kitu, tak samo mi się wydaje, więc naprawdę nie bój żaby. A teraz Fall Guysie, co nam dasz? Jak myślisz, będzie jakaś fajna giereczka, czy nie za bardzo?
Nie, raczej będzie super gierka, bo teraz były... O, były trudne, no to teraz łatwiutka, tak?
O! Ej, <clears throat> to jest fajne w sumie, ja to bardzo lubię, bo to jest takie tu bieganie.
Tak, tylko pamiętaj, dwa okrążenia.
Tu są dwa okrążenia, tak, dwa laps po angielsku to jest okrążenie, ludziska, jakbyście nie wiedzieli, tu Bobek uczy i bawi, więc fajno, się polecam serdecznie.
Uuu, Bobek uczy i bawi.
<laughs> Napiszcie w ogóle w komentarzu okrążenie, a Bobek wam przypnie serduszko. Więc w tym momencie wielki... Czemu ty jesteś jako pierwszy, Abera, a ja jestem na samym szarym końcu?
To są najlepsze.
Może na szarym końcu nie jestem, ale jednak jestem gorzej od ciebie. <clears throat> Dobra, to w takim razie lecimy i cyk, normalnie, cykens pykens. Jak ci się tam w ogóle Ej, nie, ja biegnę z tymi ludźmi, ty masz mega szczęście, chłopie, bo mnie tutaj ludzie spowolniają.
Ja nawet nie widzę nikogo z tyłu za sobą, nie?
Ej, dosłownie, o, jednak widzisz już kogoś.
Oho, dobra.
A patrz teraz, zobaczysz Bobusia!
Patrz, Bobek. Wow, dobra, jednak Bobka nie zobaczysz, ale no, byłem... O, patrz, widzisz mnie? Widzisz mnie, Abra? Tutaj jestem. A patrz, bokiem przebiegasz, to ja też pobiegnę bokiem.
Widzisz mnie?
To ja też w takim razie pobiegnę bokiem. I pierwsze okrążenie zaraz będzie za nami. I lecimy, cyk, pierwsze okrążenie za nami.
O Jezu, jesteś przede mną.
Tak, bo ja cię wyprzedziłem, bo wiesz, bo takich Aha, dobra. Chciałem powiedzieć, że takich lamusów...
Taki chleb. O, ale mnie odbił młotek w ogóle, co mi chłop zrobił, nie?
<laughs> Dobra, jesteś na młotkach, to mi się podoba, bo w takim razie jesteś za mną, więc jestem lepszy od ciebie, więc jest fajnie. I teraz bieg... Ej, patrz, jak mi się w ogóle Wow, co ja tu robię w ogóle? Jakoś mi się mega przyfarca ta rundka cała. Dobra, środkiem teraz pobiegniemy. I tu mamy młoteczek i patrzcie, ludziska, i kolejny speedzik. I teraz biegniemy oczywiście bokiem, bo tutaj przez środek to nie warto, naprawdę nie warto. I cyk, kolejna rundeczka.
O Jezu, dosłownie nie warto, miałeś rację, no.
Ty, a jak tam ci w ogóle idzie, Abra? Jestem! Zakwalifikowałem się, ja jeszcze chciałem dalej biec!
O nie, odbijacze mi przecież.
Ej, dobra.
Dobra, idę, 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 no.
Powoli, powoli, dawaj, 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 znaczy szybko! Nie powoli, tylko szybko!
Dobra, jestem, ale no nie popisałem się dzisiaj, <laughs> serio.
Dobra, jesteś. Ale powiem ci naprawdę, ale ważne, że jesteś dalej. Jeszcze jedna osoba. I lecimy prawie z finałem, ludziska. Mamy już prawie finała, słuchajcie, będzie to giereczka prawie finałowa. Jak myślisz, to będzie w tym momencie?
Oj tak, nie no, stary, teraz musi być coś fajnego.
Piłka nożna. Ej, ja bym chciał piłkę nożną, bo dawno nie było piłki nożnej, chłopie.
Ej, nigdy nie widziałem tu piłki, znaczy, dobra, po powrocie naszym do Fall Guys nie widziałem.
No graliśmy kiedyś. No, po powrocie na... No nie! Ja tego nie lubię!
O, spoko.
To mi się nie podoba! To mi się nie podoba, bo na tym bardzo często odpadam. Ale dobra, teraz już wiem, jak to przynajmniej robić, więc muszę się skupić. Naprawdę się muszę w tym momencie skupić. I może się uda, naprawdę. Oby się udało. Abra, trzymaj kciuki, oby się Bobusiowi udało.
Znaczy, ja serio to lubię, naprawdę, ja lubię tą gierkę.
Tak, bo tobie zawsze to wychodzi, a u mnie trochę jednak gorzej jestem, ci powiem za bardzo.
Znaczy, nie zawsze mi to wychodzi, różnie bywa.
<clears throat> No ale jednak częściej ci to wychodzi niż mi, bo mi na razie nie wyszło ani razu, więc w tym momencie, ludziska, trzymajcie kciuki, trzymajcie tak kciuki, jak pisaliście egzaminy ósmoklasisty, więc trzymajcie normalnie kciuki i Bobek musi dać radę. <clears throat> Bobek, no po prostu musi dać radę, co nie, Abra? Bo ty dajesz radę, to ja też muszę dać radę.
Oj tak.
I teraz tędy sobie pobiegniemy, tak oczywiście żeby tu było fajowo, dobra, cyk, elegancko, teraz tutaj trzeba uważać, dobra i teraz, no nie, akurat mnie kula walnęła śnieżna, no ja cię sunę.
Rada musi być dawana. No niech mnie kule biją.
Ja może nie chcę, żeby mnie te kule jednak biły za bardzo. Dobra, i jesteśmy, jestem tuż za tobą, Abra, ale tutaj jest ten moment, który za bardzo nie ogarniam.
O nie, kulka mnie... No dobra, to jednak już jednak nie lubię tej gry, wiesz?
Dobra, ja teraz mam taki moment, który za bardzo nie... O, udało mi się za pierwszym razem!
Aha, super.
Ale nie ogarniałem tego wcześniej, więc jestem zadowolony.
Fajnie.
Dobra, czyżby to był ten raz, kiedy mi się uda, a kiedy... Nie! Ja nie chciałem tak! Nie! Teraz kula tutaj wielka, śnieżna. Dobra, powolutku, powolutku. Teraz sobie wolę poczekać i kolejne.
I kolejne czekamy i teraz cyk, czekamy.
O Jezus! Ktoś się przyblokował i mnie wywaliło, wiesz?
Co? Dobra, już pierwszy typo się zakwalifikował, nawet nie wiem jakim cudem.
Ej, to ja nie... To ja się mogę nie zakwalifikować w ogóle, bo serio, gość mnie jakby skasował.
Dobra, jak coś to na chillu, bo tutaj mi się wydaje, że jakoś ludzie <clears throat> za bardzo tego nie ogarnie. No nie.
Nie, bardzo dużo osób się zakwalifikowało już, no.
Tak? Dobra, poczekaj, bo ja...
Tak.
No dobra, jestem! Zakwalifikuję się!
Nice, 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 nice.
Pierwszy raz kończę tą giereczkę! Kumasz to, chłopie, pierwszy raz w historii Fall... Ej, to by też się może udać, serio! Dawaj teraz, uda ci się!
Patrz! Patrz, będę ostatni!
Uda ci się!
Nice!
Nice! Mamy to! Ej, chłopie, ty zawsze wygrywasz tą giereczkę. Ty mówisz, no nie uda mi się, nie uda, a potem Abra wygrywa. No, to fajne mi się nie uda.
No ale stary, byłem ostatni.
<laughs> Kumasz to, Abra, co to jest za giera? I w ogóle, ej, jest nas nieparzysta liczba osób, kumasz to, a ogonów będzie połowa, więc nie wiem, jak to w Fall Guys zrobi za bardzo, ale mam nadzieję, że będę miał ogon na sam koniec, bo jak obydwoje odpadniemy, to trochę będzie niefajnie, jak mam być szczery.
Jezu, ja już mówiłem, że nie będę w to grał.
Ej.
Tak, to będzie problem.
Pytanie, ile osób odpada? Pewnie połowa, nie? Jak zawsze.
No, 7 czy 8?
Mam ogon na chwilę obecną, czy będę miał pod koniec gierki, to nie wiem, ale na chwilę obecną mam, więc spoko.
Nie mam. Mam ogon.
Masz ogon? Dobra, to fajowo. Patrz, jestem koło ciebie, dzień dobry.
A patrz, tu nie ma... O, no, tu nie ma połowy, po prostu kto ten... A nie.
Ta, no tak, bo jest tylko połowa ogonu.
Jest połowa, no bo jest połowa ogonów.
Tylko połowa ogonów, więc tylko połowa osób się dostanie, więc no powiem ci, że trochę niefajnie. Jesteś na środku w ogóle, tam taki typu koło ciebie też chodził. Ej, tu trzeba mega uważać, stary, bo tu jest jeden moment i cię nie ma normalnie. Ej, serio?
Tak, ja sobie właśnie tutaj patrzę.
Jeszcze minuta! A ja tutaj widzę, że tutaj trochę nie... Ej, powiem ci nawet, nie wiem, ci ludzie biegają za tobą chyba. Ja stoję sobie w miejscu, nikomu za bardzo nie przeszkadzam. Może jako ananasek się schowam tutaj za tymi żółtymi... No nie, typo! Jakim cudem on mnie niby... Dobra, nie kumam, co się teraz w Fall Guys się wydarzyło, ale to było naprawdę dosyć, słuchajcie, mega dziwne.
O, zabrałeś mi ogon.
Nie, to nie ja, to jakiś gościu czerwony, a ten...
Nie, ty na pewno mi zabrałeś.
Nie, to nie ja, to nie ja, Abra. Może Abra idź po inny ogon, to we dwójkę będziemy mieli.
Oddawaj ogon.
A tak to...
Tak, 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 tak.
<clears throat> Dobra, idź po inny ogon.
Dobra. Mam.
Masz? Dobra, i teraz wytrzymajmy.
Mam.
20 sekund, chłopie, to jest niewiele. Dajmy radę.
Zabrał.
Zabrał ci? Dobra, trzymaj, chłopie, to trzymaj w tym momencie ten ogon.
Tak. Skracam go, skracam go.
Trzymaj ten ogon, dawaj.
Mam.
Nie! Zabrał mi ktoś w ostatniej sekundzie. Nie, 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 dobra, zabrałem! 10 sekund, proszę, proszę, 10 sekund, proszę.
Zabrał mi ogon!
Dobra, trzymaj szybko, złap jakiś ogon.
Mam!
Złap w tym momencie jakiś ogon.
Mam!
Czemu on jest szybszy?
Mam! Jestem!
Jestem, ja też! Dobra, mamy to, stary!
Jesteśmy obaj w finale.
Obydwoje w finale, to znaczy tylko tyle, że któryś z nas musi wygrać, chłopie. Któryś z nas wygrywa ten finał, co ty na to?
Ja bym poprosił o wygranie.
Ej, a może we dwójkę wygrajmy, chłopie, dogadajmy się, dogadajmy się.
Ej, jeżeli byłaby jakaś gra, że jesteśmy w stanie sobie pomóc, to sobie pomóżmy.
No. Tak, to jakby ta twoja gierka, co wygrywasz ją zawsze.
Na przykład rzucanie tych piłeczek takich wybuchających.
No! I wtedy rzucamy wszystkim innym, a nie sobie. Proszę, ty wypuchaj.
Tak.
O nie!
Ej, co?
O nie! To jest to takie to szybkie!
To jest coś, czego ja...
O nie!
Serio, ja tego nie umiem.
Ej, czemu akurat na finale dostajemy taką... Czemu ja na finale zawsze dostaję jakąś ciężką, albo TNT jakiś run, albo coś takiego, albo jakieś bizony. Nie, no po prostu, Abra... Nie, nie, ja po prostu nie mogę.
Dobra. Statystycznie mamy spory procent szans na to, że ktoś z nas wygra.
No. Tak, że któryś z nas wygra. <clears throat> Mam nadzieję, że wszyscy inni odpadną jako pierwsi i nam się uda, bo tak to będzie niefajnie.
Tak dokładnie to mamy 25% szans.
No, tak ci powiem, że no w sumie masz rację, mamy 25%. Dobra, teraz tutaj sobie przeskakuję elegancko. I tutaj sobie teraz trzeba poczekać. Na razie to jest chill, co nie? Na razie to jeszcze jest bułka z masłem, ale jak to przyspieszy, to już wtedy nie będzie.
Ej, jakiś frajer mnie próbuje przytrzymywać, to mi się średnio podoba.
No, to jest w ogóle niefajne, bo jak przychodzisz i ktoś cię przytrzyma nagle w jakimś momencie, to może ci się to dla ciebie skończyć naprawdę.
O, ktoś odpadł.
Ktoś odpadł?
Tak.
Dobra, to nie wiem, dlaczego ktoś odpadł, bo na razie...
3 osoby odpadły.
Ej! Dobra, full skupienie, Abra, full skupienie normalnie. W ludziska też trzymajcie kciuki za nas, żeby nam się udało, żeby...
Oj, przyspiesza.
No, tak, bez kitu już teraz przyspiesza, bez kitu teraz... Patrz! Przyspiesza! Chłopie, to jest ten moment, kiedy... O nie! O nie! Patrz na to, to przyspiesza. To przyspiesza w tym momencie.
Aha, widzę, widzę.
Dobra, teraz na drugą stronę. I teraz proszę, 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 żeby ktoś z nas się... O, wow!
Czemu nagle nikt nie odpada?
We dwóch jesteśmy! O!
Dobra.
Nie! Czemu w środek? Dobra, Abra, dawaj teraz ty. Skup się, skup się, chłopie, dawaj, jesteśmy we dwójkę w finale.
Dobra, giga spocenie.
Jeszcze trzy...
4 osoby zostały, tak?
Giga spocenie, nic nie mów, chłopie, tylko się normalnie uważaj. O, teraz będzie super szybko. Teraz będzie jak najszybciej się normalnie w tym momencie da. Dobra, tu sobie uważaj, chłopie. Ale dobra, elegancko ci naprawdę to stare idzie, więc full skup. To było naprawdę bliskie. Ej, czemu nikt nie odpada, to ja za bardzo nie wiem, ale ci ludzie mają totalne jakieś szczęście. Aberka, słuchajcie, o, ktoś odpadł, dobra, trzy osoby, dawaj, Abera, dajesz radę, full skup, wow, co jest teraz za szybkość, to ja po prostu tego już nie ogarniam.
Jesteśmy za... O, ktoś odpadł. Top 3.
Ej, to już nie jest na moją głowę, to już nie jest na moją, nie!
Nie!
No dlaczego, ludziska, tak nam dobrze szły?
Top 3!
W ogóle zobaczcie, ej, to jest nie do zrobienia, patrz, jak to szybko leci, chłopie, patrz jak to, patrz jak ten, co oni, ej, widzisz, ej, nie, chłopie, weź, musimy to obejrzeć.
Ej, jak oni to robią?
Jak oni to robią, to ja nie wiem! Tym zespołem Fall Guys, czyli Abra kontra, bo, znaczy Abra i Bobo.
Bro!
<laughs> No to...
Znaczy teraz jesteśmy trochę kontra, nie?
Tak, a no w sumie tak, bo tylko jeden z nas może wygrać. Co mnie tutaj strzela? Łocie sunec!
Mnie też wywaliło mnie w ogóle w orbitę gdzieś, stary.
Dobra, ale powiem ci, wywaliło mnie tak, że jestem pierwszy, więc patrz, dosłownie jestem stary pierwszy. Widzisz, gdzie ja jestem w tym momencie, chłopie? Staraj się, no dawaj, no szybciutko.
Stary, ja w ogóle, ja nie mogę się przepchnąć przez tych ludzi, nie? Dawaj, wbijamy się, co?
Dobra, w tym momencie lecimy. Dobra, teraz mi się udało, dawaj, chodź.
O, czemu się nie złapałem?
No ja właśnie nie wiem, też mi się wydaje, że jakoś coś zmienili, bo wcześniej też się nie złapałem. Dobra, ja czekam na ciebie. Tu jakiś typ po mnie chce, żebym wpadł, ale ja czekam na ciebie, chodź.
No jestem, ale wiesz co? Strasznie dużo jest tych osób i nie da się jakby nic zrobić.
Chodź, lecimy, lecimy we dwójkę. Wow, zakwalifikowani we dwójkę i ludziska, jak się zakwalifikowaliśmy we dwójkę, to wy po prostu w tym momencie subskrybujcie, lajkujcie ten kanał, bo to jest najlepszy kanał.
Bardzo dziwne to jest. Zostaw suba dla Bobżdyla Minecraft.
Otóż to! I zbieramy na statyw, więc no, pozdrawiam serdecznie. I jak wygram, to mi kupisz statyw?
Stary, jedna łapka w górę to jeden grosz na statyw Bobo.
O, dobra, trzymam. A kto mi to da te złotówki?
Stary, twoja mama.
Aha, czyli 1000 łapek to 10 zł.
No. Tak.
A widziałem statyw za 3 dychy plus przesyłka, to trzeba 50 tysięcy łapek.
No stary, przesyłka to droga może teraz być, no.
No to lajkujcie ludziska, 50 tysięcy lajków i będę miał statyw do mikrofonu, a teraz będzie siatkówka. Albo nie.
Dobra.
<laughs> Następnym razem.
Niezła siatkówka.
No ale chłopie, to jest superancka siatkówka. Dobra, koło siebie jesteśmy, bracie. Gdzie lecimy?
Jak bracia.
Gdzie lecimy? W którą dziurę?
Ja jakoś tak patrzę na środek, czy tutaj coś środkiem przychodzi?
Tutaj na przodzie, na środek.
O, środkiem akurat, tak.
O, patrz, ale wszystkie się otworzyły, chłopie, <laughs> więc co byś...
Dobra.
O, tylko tutaj.
Tutaj boczkiem pach. Okej, dawaj, gość wyznacza trendy.
Wow, tutaj mega dużo... Jednak już przestał być trendsetterem.
Okej, tutaj po lewej ciach.
Dobra.
Dobra, Jezu, dawaj, Benu.
A teraz... Uuu, środeczek! Ej, powiem ci, dobrze nam idzie, dobrze nam idzie.
Jestem trzeci.
Pomidory, ej, jak się fartnęło.
Ej, gość, ej, pomidor wie wszystko. Patrz to.
Pomidor, ej, teraz muszę... What?
Ej, on ma cheaty, widziałeś? On skręca tam, gdzie jest przejście, patrz.
Co jest grane? Patrz!
Patrz to.
Nie kumam, o co robi pomidorek, ale jest to naprawdę dosyć dziwne, ludziska.
Ej. Powiedz, że to jest podejrzane.
Jest! Czemu tylko 29 osób? Łocie panie! Ej, co się wydarzyło? Ja myślałem, że na chillu, a tu tak ledwo co się dostałem do kolejnego etapu. Ale ważne, że się dostałem, ludziska.
W sumie skąd pomidor wiedział 5 razy z rzędu, gdzie iść?
Pomidor, ale...
Mamy problem. Kiedyś to lubiłem.
Tak, ale ostatnio się troszeczkę zmieniło i powiem wam, ostatnio to jest tak ciężka mapka, żeby to przejść, ale dobra, może damy radę, Abra.
Ale no próbować trzeba, nie?
Ostatnio tutaj graliśmy i ile wygrało wtedy osób to przeszło? Bo dwie osoby, dosłownie ludziska, dwie osoby to przeszły ze wszystkich, a ile było wtedy?
Wie.
Z 30 osób, to jak teraz, nie?
No 28, 28.
No i wygrały to, słuchajcie, dwie osoby. Od razu po tej mapce był finał, więc powiem wam, No za bardzo mi się to nie podoba, jak mam być szczery, ale może nam się teraz uda, Abra, więc trzymamy kciuki i może teraz to będzie troszkę łatwiejsze.
Ale nie, widzę, że to jest ta zwykła wersja chyba, wiesz?
Ta zwykła wersja, choć nie wiem, bo jakoś tak to stary ci szybko leci, ci powiem.
Tak. Zwykła wersja tego Block Party.
Oj, nie wiem, czy to jest taka zwykła wersja.
Oj, stary, no jakaś taka szybka, co?
Ej. No, trochę mi się wydaje, że jednak szybko to działa. Nie, to nie jest zwykła wersja, chłopie. Nie, nie ma opcji.
Dobra, ej, no jest bardzo dziwna, to prawda.
Nie. Bo to jest za szybkie. Patrz, widzisz? To jest za szybkie, chłopie. To jest...
Ludzie mnie blokują. Ej, nie blokujcie mnie.
Ej, to jest za szybkie, chłopie. Ewidentnie tu jest za tu jest... Ja cię sunę. Jeszcze nikt nie... A nie, jednak odpadli.
Nie, to jest normalna, tylko jest przyspieszona.
Tak, ale coś jest zmienione, chłopie. Kiedyś to było o wiele łatwiej. Tak mi się wydaje przynajmniej.
No, to na pewno, to na pewno.
Dobra, ale to nie jest tak i tak ta wersja, w którą my graliśmy wcześniej, bo tamta to w ogóle była w tym momencie już szalona. Bo...
Tak, oni w ogóle tutaj jakby wieżowce budowali z tego, no.
Wow. No, wieżowce jakieś trzeba było Co się dzieje? Czemu nie mogę czasami skoczyć? To ja nie wiem. Jakoś mnie ludzie blokują.
Stary, bo jest za dużo ludzi właśnie, to jest giga problem.
No, ej, bez kitu czasami się nie da skoczyć, bo ktoś już stoi i gra ci nie pozwala skoczyć. Dobra, 25 sekund jeszcze.
Tak.
O, to jest najgorszy moment. Najgorszy moment! Dobra, przeskoczony. I teraz będzie środek.
Dobra, teraz będzie grubo.
Nie, 18 sekund, to w porządku, to nawet nie ma tragedii.
Jestem z przodu specjalnie.
Dobra, teraz z prawej strony, teraz z lewej, szybciutko, teraz środeczek, lewa strona i już będzie... Jak to przyspieszyło teraz! Ale dobra, nie jest źle.
Ej, dobra, łatwo, łatwo, mimo wszystko.
Nie jest źle, łatwo, to jednak nie było to.
Jakby ja myślałem, że to będzie ta wersja, że bardzo dużo jest tych budulców jakby.
<clears throat> Ja tak samo, chłopie, i naprawdę w tym momencie się tego ewidentnie, ludziska, wystraszyłem, ale poszliśmy dalej.
Klocków.
Teraz Fall Guys, proszę daj coś, co lubimy, na przykład ogon albo siatkówkę.
Na przykład siatkówkę.
<laughs> Bo to naprawdę bardzo lubimy. Proszę, ogon albo siatkówka, proszę, Fall Guys, siatkówka. O, widziałeś? Była przez chwilkę siatkówka. I w ogóle...
Nie będzie siatkówki.
Ale to się długo wczytuje, chłopie.
Nie.
I co będzie? Uwaga, uwaga.
O, wygrałem to raz.
A ja tego nie...
Raz to w życiu graliśmy i raz to wygrałem.
No, a ja miałem przypał. Dobra, muszę się naprawdę skupić, więc jak ty to ogarniasz, chłopie, to w tym momencie proszę, żebyś komentował ten odcinek bardziej, bo ja się muszę skupić, chłopie. Bo mi graliśmy w to raz i ja przegrałem, więc Abra, musisz w tym momencie nadrobić.
Ja nie lubię ogólnie tych śniegowych rzeczy, tak ci powiem szczerze.
No, bo one ogólnie nie są takie fajne moim zdaniem. Takie...
Nie, są spoko, ale ten lód mnie denerwuje, bo ja nie wiem, kiedy my idziemy po lodzie, a kiedy po normalnym jakby, wiesz.
<clears throat> Tak? Ale ja w sumie w ogóle nie lubię, bo tak mi nie pasuje do tych klimatu, który jest teraz. W sensie, wiesz, do tego lata i ogólnie do wszystkiego tego typu.
No tak, kumam, kumam.
No mnie śnieżka jakaś walnęła, ja cię sunę. No nie, tylko nie ścieżka, tylko nie O, dobra, przeleciałem boczkiem. Co teraz? Gdzie? To tam trzeba przejść na drugą stronę. No i już zwarzywiłem.
O Jezu, ja mam bardzo ciężko, powiem ci, wiesz?
Już zwarzywiłem w tym momencie, a dużo osób przede mną. Tu jakieś śnieżki w ogóle wielkie lecą, to ja cię sunę.
Aha, już spadłem, fajnie.
Czemu ty spadłeś, chłopie? To ja...
Znaczy,
Co tu się dzieje? Czemu ja nie daję rady? O co chodzi? Ej, co jest grane?
Dobra, tu do góry, tu do góry.
Ja już tego przejść nie umiem, no. Ja cię sunę, no. O dobra, teraz mi się udało, ale już jestem naprawdę mega, mega w końcu, ale może teraz mi się uda, może mi się w tym momencie uda. I tutaj trzeba pomalutku, pomalutku, powolutku, poczekam sobie.
Okej, lecę na górę, już lecę na górę.
Już to się zakwalifikował? Ej, nie.
Oj, to niezły dziad w takim razie.
Co jest grane? To mi się nie podoba w takim razie. 4 osoby już zakwalifikowane, 5 osób już zakwalifikowane.
Dobra, jestem ósmy.
Dobra, jesteś ósmy i co teraz?
Ach.
No nie!
No stary, jeszcze trzy, jeszcze trzy.
Nie no, ja cię Nie dam!
Dawaj, dasz radę akurat.
No nie!
Nie! 14?
Ja cię sunę.
To jest.
Uuu, Aberka, teraz coś specjalnie dla ciebie od Fall Guys.
Oj! To jest walka o finał. Nie idę środkiem.
Ale patrz, na tym screenie kaczka jest na początku, więc to może oznaka.
Myślisz, że to tak działa?
No myślę, że tak to właśnie działa. 8 osób się kwalifikuje, więc Abera, szybko portki do góry i lecisz, chłopie, jak najszybciej. Może środkiem pobiegnij, bo to, o widzisz?
Dobra. Jezus.
O, <laughs> o, jeszcze ci tu arbuzyk prawie walnął.
No nie, no i się zaczyna, nie?
Dobra, Abera, dawaj teraz. O, ja ty, jak ten arbuz nad twoją głową Oj, kolejny nad twoją głową.
Ej, nieźle uniknąłem akurat tej jednej rzeczy.
Tak, bez kitu. Tam w ogóle ty...
Ej, patrz, jestem blisko już.
Tam się coś zepsuło. Ej, tam się coś zepsuło, chłopie, z tymi owocami.
Ej, patrz to, patrz to, patrz to jak blisko, patrz.
Dawaj! Uważaj! Wow. Dobra, uważaj na drewno, na drewno uważaj, na drewno.
Patrz to, będę w finale. Trzeci, nice.
Ja! Mamy to! Nice, Abera, gratki serdeczne.
Ej, dobra, no to stary, jest duża szansa na wygraną.
Otóż to. I ludziska, jest w tym momencie finał!
Ojej, ojej.
TNT? Czy to jest? Co to jest?
Stary, tutaj, no chyba to jest TNT Run, tak? Ja tego nigdy w finale nie grałem.
No, chyba taki ice run, ale no coś tego typu. Ewidentnie mi się wydaje, że coś tego typu. I chłopie, masz wreszcie pierwszy raz coś takiego jak... O nie, to jest to lipa ci powiem takie trochę. Bo tu łatwo to można zwarzywić, ale ty jak ogarniasz TNT runy, bo ty lubisz ogólnie takie coś, to powinno dać radę.
Nie grałem tego chyba w finale.
Więc Abera, ja w tym momencie trzymam na ciebie kciuki. 7 osób się wywala, więc bądź tą ósmą i się nie wywal, chłopie, ja w ciebie naprawdę...
Dobra, patrz, idę sobie tutaj boczkiem, ładnie, pięknie.
Ty, tu jest taktyka fajna, tylko gościu przed tobą robi to samo co ty, więc może trochę nie wyjść, albo w sumie... Ej, dobra, 7 osób wywala się.
Ale te kafelki mają kilka, chyba trzy poziomy odporności one mają, wiesz?
<clears throat> Tak, i nie dość, że mają chyba 3 poziomy odporności, to jeszcze do tego są 2 poziomy tych kafelków. Ojejku, tu się psują już w ogóle. <gasps> Uważaj, Abera, musisz Dobra, na razie jest spoko, na razie ci powiem, jest mega spoko, ale trzeba uważać, chłopie, bo zaraz się...
Słabe jest to, że ja sobie tutaj biegam po tym lodzie i się ślizgam. Tego mega nie lubię akurat.
Tak, no trzeba naprawdę, stary, po prostu uważać, bo jest mega wielki przypał.
Dobra, ktoś odpadł.
Ale dobra, jeszcze 6 osób! Ja ci sunę.
Ej, musi się na...
Dobra, patrz to.
Dobra, stary, ale będziesz tą ósmą osobą, nie odpadniesz? Powiedz mi, nie odpadniesz?
No stary, no nie mogę teraz odpaść, już za późno, żebym teraz odpadł.
Dobra, ej, powiem ci naprawdę, to jest mega przypał. Ej, musisz uważać, dobra. Ej, co tu się dzieje, Abra?
Ktoś już odpadł, 3 osoby odpadły.
Dobra, ej, mega dużo osób w tym momencie poodpadało, ale ty się normalnie skup i pomalutku, powolutku do przodu. To widzę w ogóle jakaś dzika taktyka. Jeszcze trzy osoby!
Patrz, top 3.
Dawaj top 3, top! Wow! Dobra, stary, zostałeś ty i gościu! Dawaj, postaraj się w tym momencie. Ty i gościu, dobra, i powiem ci pomalutku, powoli, powoli, strasznie wolno, strasznie wolno, strasznie wolno, strasznie wolno, ile tylko wytrzymasz, chłopie, ile tylko wytrzymasz?
Nie mam już przejścia, nie mam już przejścia. Nie!
Nie!